Hej, cześć, witajcie w trzecim już odcinku na moim kanale Frano Kolekcjoner. I w dzisiejszym odcinku sobie takie luźne otwieranie troszkę. Chwilę, zakręcę coś. O. Takie luźne troszkę otwieranie. Gdyż otwieramy sobie takie dwie saszetki, bo postanowiłem sobie, że kupię, gdyż miałem zamiar coś wrzucić, nie wiedziałem co, no to na razie może takie dwie małe saszetki, tak sobie pomyślałem. Kurczę, muszę jeszcze wszystko zakręcić. Dobra. No i właśnie mamy w ten sposób takie dwie saszetki. Ja już tutaj tak naderwałem, żeby szybko otworzyć. No i cóż, chyba zaczynajmy. Mamy Artem Fedetiski, Michał Duis, to jest Signature Gianluigi Buffon. Piękna karta. Jeszcze mamy Top Żółek Xherdan Shaqiri. Piękne karty lecą. Mamy jeszcze Vida i Nathaniel Clyne. I nie wiem, może też w tym odcinku pouzupełniamy to. I jeszcze mamy właśnie jedną saszetkę, którą możemy... Albo nie, w następnym odcinku właśnie sobie tak pouzupełniamy. I mamy Łukasz Szukała, Robert Mak, Game Changer to jest z powtórka Sigthorsson. O, z Austrii Passionate Pride, tego Passionate Pride nie mam. I mamy też Ragnar Sigurdsson i David Silva. No i cóż, to było takie bardzo <laughs> luźne otwieranie, więc to chyba koniec w tym odcinku. Łapkujcie, subskrybujcie, komentujcie, no i co? Pa!